Wyścigi samochodowe, równie pasjonujące, co podobne jedne do drugich. Niezależnie od tego, na jaką serię wyścigową spojrzymy, wszystko sprowadza się do tego samego. Kilkunastu kolesi pozbawionych receptorów strachu bierze samochody i przez kilkadziesiąt minut ściga się nimi w kółko po torze. Wygrywa ten, który jest najszybszy. Co gdyby jednak okazało się, że istnieje pewna dyscyplina, która wpisuje się w te założenia, a jednak u doświadczonych kierowców włosy stawia dęba, a kibicom sprawia szybsze bicie serca. Zaciekawieni? To w takim razie dziś doktor Zając porozmawia z Wami o genetyce, a także o tym, co się dzieje, kiedy dorodna samiczka spotyka silnego i dominującego samca. Wszystko, co możecie znać z popisów Roberta Kubicy, to są klasyczne wyścigi płaskie. Formuła jeden, World Endurance Championship czy D T M. Każdy z tych cykli wpisuje się w definicję przytoczoną na początku. Inne przykłady? Formuła trzy z Piotrem Wiśnickim, to samo co Formuła jeden, tylko że krócej. G T z Baszem i Jedlińskim, to samo co Formuła jeden, tylko innym autem we dwójkę i krócej. Le Mans we trójkę i bardzo długo. Wszystko sprowadza się do tych samych pryncypiów i różni się jedynie to, jak długo trwa wyścig oraz w jaki sposób ogarnia się pit stopy. W tym miejscu należy także wspomnieć, że istnieje dyscyplina zwana rajdami samochodowymi. Te odrobinę się różnią, ponieważ kierowcy nie jeżdżą w kółko, a z punktu A do B, a przy okazji do samochodu zabierają kumpla, zwanego także pilotem. Fajnie, fajnie, ale do czego zmierza to całe wprowadzenie? Otóż w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Robert, e, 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 nie Kubica, Reid, Brytyjczyk, potrzebował zorganizować zajebiste telewizyjne show. Wpadł więc na pomysł, że weźmie to, co najlepsze z wyścigów i to, co najlepsze z rajdów i zrobi coś takiego. I tak powstał Rallycross. Część z Was pewnie zapyta.
Co to kurwa jest świeżowa?
Zaprezentowaną przed momentem rekonstrukcję wydarzeń należy rozumieć dosyć dosłownie. Rallycross jest bowiem połączeniem tego, co najlepsze w rajdach oraz w wyścigach. Z wyścigów zapożyczono bezpośrednią walkę koło w koło, a z rajdów szuter oraz latanie bokiem. W rallycrossie rywalizuje ze sobą maksymalnie sześciu kierowców, którzy ścigają się na torze o długości około jednego kilometra. W tym przypadku nie zabierają oni kumpla do samochodu, jednak mają go na słuchawce. Ten gość jest zwany spoterem i opisuje zawodnikowi sytuację na torze. W dodatku obiekt posiada zawsze alternatywny układ, bardzo często szutrowy, z którego przynajmniej raz trzeba skorzystać. Z tego też powodu w rallycrossie startują maszyny znacznie mocniej bazujące na rajdówkach niż wyścigówkach. Zresztą w początkach dyscypliny, kiedy była ona jednym wielkim telewizyjnym show, do udziału byli zapraszani przede wszystkim kierowcy rajdowi. W kolejnych latach Rallycross stał się również świetną platformą do tego, by uratować umierającą grupę B.
Co to kurwa?
Grupa B, czyli te wszystkie stare rajdówki, które można było oglądać na tych pięknych zdjęciach z tabunem kibiców. Audi Quattro, Lancia Delta, Puch dwieście pięć, wszystko co było zajebiście mocne i robiło bardzo dużo hałasu. A grupę B trzeba było ratować, ponieważ F I A...
Co to?
Kurwa! Ten materiał zaczyna wymykać się spod kontroli, więc bardzo proszę, dajcie mi chwilę. No, dobra. Teraz powinno być odrobinę spokojniej. F I A, czyli taka samochodowa FIFA, wprowadziła zakaz korzystania z samochodów grupy B, ponieważ te były tak mocne i tak dzikie, że zbierały swoje krwawe żniwo. Jednym z najsłynniejszych wypadków był ten, w którym życie stracił Henri Toivonen. Więc nie był to wcale taki głupi pomysł. Tak czy inaczej, wspaniałe samochody, które stały niewykorzystane, trafiły do rallycrossu, a ich duch utrzymywany jest po dziś dzień, ponieważ obecne maszyny mają od cholery mocy i są super lekkie. Żeby tylko powiedzieć, że samochód z rallycrossu potrafi na pierwszych metrach odstawić nawet bolid Formuły jeden. W tym momencie ktoś z Was może stwierdzić, fajnie, ale szuter, alternatywna trasa, to wcale nie jest aż tak dużo różnic między rallycrossem a wyścigami. Ja tutaj nie będę filozofował, ponieważ mam zdecydowanie zbyt mało kilometrów nabitych na torze. Zresztą tymi rallycrossowymi się już kiedyś chwaliłem. Link powinien pojawić się do filmu gdzieś tutaj, mam nadzieję. W tym momencie oddam głos ekspertom, czyli kierowcom, którzy mieli okazję przyjść z wyścigów do rallycrossu. Na pierwszy ogień pójdzie Damian Litwinowicz, aktualny wicemistrz Europy w klasie R X trzy, a także mistrz Polski zarówno w rallycrossie, jak i w wyścigach. Damian podzieli się swoimi spostrzeżeniami na temat tego, jak intensywny jest rallycross.
Tutaj wszystko dzieje się szybciej i e, mamy dużo więcej kontaktu z innymi zawodnikami. Tak jak na przykład przy, przy starcie, gdzie startuje się obok siebie, e, jest tych startów także więcej.
Kilka słów na temat wyścigowych nawyków doda natomiast Szymon Jabłoński, który miał okazję sięgać po tytuły wyścigowe za kierownicą Hyundai'a i trzydzieści T C R, a także w rallycrossie za kierownicą Seicento.
Wydaje się, że to samo, ale zupełnie inna bajka. Trzeba podczas re- weekendu rallycrossowego muszę się odzwyczaić od wszystkich zwyczajów z wyścigów płaskich, zmienić nitkę toru jazdy oraz zachowanie w aucie. Po pierwsze, bardziej agresywniejsza jazda, bardziej opóźniać hamowania trzeba oraz bardziej agresywniej wchodzić w te zakręty.
Parę groszy od siebie ma także do dodania Rafał Berdys, kolejny czempion, którego bardzo mocno kręci różnorodność, jaką zapewnia rallycross.
Jak spadnie deszcz, to jeździmy w błocie, więc tak naprawdę Można powiedzieć, że w rallycrossie jeździ się prawie w każdych warunkach i trzeba się w nich po prostu odnaleźć. Co mi dały na pewno wyścigi, to na pewno uczenie troszeczkę takiego szacunku do toru, do każdego centymetru, żeby wykorzystywać tor tak naprawdę w pełni. Jak pierwszy raz wystartowałem, to kompletnie obierałem złe linie, zbyt szeroko, najeżdżałem na brudne. W rallycrossie jest specyficzna linia jazdy, są momenty, gdzie rzeczywiście można pójść szerzej, ale wszystko zależy tak naprawdę już od sytuacji na torze, od brudu na torze, od, od pogody, więc e, ciężko tu jakoś konkretnie powiedzieć, ale na pewno wyścigowy tor, typowo wyścigowy tor na torach rallycrossowych się nie sprawdza.
I na koniec kilka słów od ówczesnego żółtodzioba, Bartosza Opioły, który jak widać po kombinezonie na co dzień ściga się Lamborghini, a z którym miałem okazję porozmawiać kilka chwil po jego gościnnym debiucie w rallycrossie.
Pierwsze wrażenia na pierwszym treningu było w ogóle takie, że nie pamiętałem tego treningu. Tutaj się tak krótko, tak wiele dzieje, że ciężko sobie to w głowie po, poukładać. Oj, nie da się tego porównać. To jest tak różne, że ciężko tutaj zebrać jakieś, jakieś kilka podobnych rzeczy, które można by było porównywać. To jest kompletnie inna dyscyplina sportu, jak nie wiem, rzut młotem i, i bieg na czterysta metrów wręcz. Też to jest lekkoatletyka, a mimo wszystko zupełnie coś innego.
Z wypowiedzi moich rozmówców płyną dość jasne wnioski. Tak jak równie wiele łączy rallycross i wyścigi, tak równie wiele także je dzieli. A jak to jest z wami? Oglądacie rallycross? Znacie tę dyscyplinę? Śledzicie ją? Dajcie znać w komentarzach, a przy okazji zostawcie proszę suba i łapkę w górę, bo to bardzo wiele dla mnie znaczy i pomaga w rozwoju tego kanału. A jeśli skuszycie się po raz pierwszy oglądać Mistrzostwa Świata, to nie zrażajcie się, że jeżdżą tam elektryki. Co prawda seria zdecydowała się pójść w tą stronę, jednak w Mistrzostwach Europy, które ścigają się w te same weekendy, samochody dalej robią nasze ukochane brum brum. A poza tym wygląda na to, że możemy spodziewać się tam także naszych zawodników, a przynajmniej Damiana Litwinowicza, który powalczy o obronę wicemistrzostwa lub też po sięgnięcie po upragniony tytuł. Trzymamy za niego kciuki, a na dziś to wszystko. Do zobaczenia. Cześć!